Co to?
Żółta kartka.
A to?
Druga żółta kartka.
To o czym dzisiaj porozmawiamy?
O zielonych kuponach?
Nie, o Brunie. Sponsorem naszego kanału jest...
Fortuna, bogini Fortuna.
To jest nawiązanie do pewnej piosenki.
W zasadzie to nie wiem, na jakiej podstawie miałem sądzić, że na podstawie dwóch żółtych kartek mamy pogadać o zielonych kuponach.
No. <laughs>
Ale to nie ja wymyślałem dzisiaj intro.
To jest dobre pytanie, ale oczywiście to jest nawiązanie do powrotu T T T M. Te typy tak mają, wracają, wjeżdżają dzisiaj na żółto i miejmy nadzieję, że po weekendzie na zielono. To jest jedyny powód, dla którego ta kwestia znalazła się w intrze. Drugi powód to oczywiście, w sensie wzięcia na tapet akurat Bruno, Adam Natapetowicz się kłania, to oczywiście fakt drugiej czerwonej kartki po drugiej żółtej w przeciągu dwóch meczów. To jest naprawdę wynik godny uwypuklenia, ale o tym sobie porozmawiamy na wstępie dzisiejszego filmu, bo później klasyczna część T T T M. Na wstępie przypominamy wszystkim zebranym, że typowanie jest dla osób pełnoletnich i świadomych ryzyka, pamiętajcie.
Dokładnie. I świadomych tego, co robią.
No i skoro już o tym wiecie, to z pełną świadomością przypominamy, jeżeli jesteście pełnoletni, możecie zajrzeć do opisu, bo tam bonus powitalny dla społeczności piłkarzyków. Polecamy również kliknięcie łapki w górę, bo nam jako twórcom YouTube'owym to po prostu bardzo pomaga, więc jeżeli zwyczajnie lubicie kanał Piłkarzyki, to taka łapka będzie dla nas naprawdę dużą pomocą.
Suby też mile widziane.
Taktikale również mile widziane, ale w sumie nie tylko taktikale. Bo skoro teraz bierzemy pod lupę mecz Manchesteru United, to możecie odnieść się do wybitnego występu drużyny Erika ten Haga.
Myślałem, że powiesz, że możecie się też dzielić swoimi typami na ten weekend, bo w zasadzie to takiej tradycji nie mieliśmy wcześniej po T T M, żeby ludzie też pisali swoje trzy typy na, na tydzień, żeby sprawdzali też, czy się im zazieleniło chociażby, nie?
Możecie, oczywiście, jak najbardziej. Dokładnie. No właśnie, możemy tak zrobić dokładnie tak jak przy przewidywaniach.
W sensie nie musicie obstawiać, możecie po prostu przewidywania luźne, nie?
Typować, tak? Nie, nie musicie obstawiać, tylko po prostu z... podzielić się, jakie są wasze przeczucia przed weekendem.
Tak, tak.
A jakie są twoje odczucia po wczorajszym meczu United, Krzywy? Zaczęło się dobrze. Prowadzenie dwa do zera. Wydawać by się mogło, że nic się nie może drużynie Erika ten Haga stać.
No tak się wydawało, aczkolwiek jednak taki lekki flashback z poprzednich pucharów europejskich, tych, tych zeszłosezonowych, miał miejsce, bo bardzo szalony mecz.
Mhm.
Jakby ktoś mi powiedział, że to jest mecz, który miał miejsce w zeszłorocznej edycji Ligi Mistrzów w fazie grupowej w wykonaniu Manchester United, to bym uwierzył, no bo w zasadzie były równie szalone rozwiązania i nie wiem, no scenariusze podczas tych meczów, czerwone kartki, powrót z zero dwa do trzy dwa, do trzy dwa drużyny przeciwnej, potem jeszcze remis jakiś, no nic nowego tak naprawdę, nic nowego.
Mhm.
I to nie, i to nie znaczy dobrze.
Rashford. Rashford schodzący po bardzo znośnej, niektórzy powiedzą bardzo dobrej, dokładnie, pierwszej połowie, to duży znak zapytania dla ciebie?
No on był najlepszy w pierwszej połowie. Wiesz co, no trochę ja nie rozumiem Erika, bo On jak mógł rotować w poprzednich sezonach i tych najlepszych graczy oszczędzać przy okazji mm, takich wyników dość komfortowych, to tego nie robił.
To tego nie robił.
W momencie, kiedy wydaje się, że gra o życie, to przy dwa do dwóch ściąga najlepszego gracza.
Mhm.
I okej, on wprowadza kogoś, kto formą jest gorszy, ale niewiele gorszy od Rashforda w tym sezonie, więc powiedzmy, że podstawy były, Alejandro Garnacho oczywiście.
Alejandro Garnacho?
I tak się zastanawiałem dzisiaj, jak tu przyszedłem do studia, czy on jest na tyle spokojny o tą przyszłość, ma tyle dużo, na tyle dużo zapewnień ze strony zarządu, że po prostu sobie pozwala na takie rotacje?
Nie sądzę. Nie sądzę. Nie wydaje mi się, żeby tak było.
Więc co, więc co, co nim kieruje?
No to jest odpowiedź, znaczy znana tylko Erikowi ten Hagowi i jego sztabowcom. My możemy jedynie domniemywać, możemy zgadywać. Też zastanawiała mnie wczoraj ta zmiana Marcusa Rashforda. On co prawda gdzieś widziałem, że między słowami również obciążył nie tylko Marcusa, ale też pozostałych winą za te tracone gole z punktu widzenia taktycznego, więc może to też miało jakiś wpływ. Natomiast nie sądzę, no bo Garnacho w jakim stopniu zapewnia ci stabilność w kontekście traconych goli przez Manchester United wcześniej.
Kurde, no
W porównaniu do Rashforda w niewielkim stopniu jest to upgrade, więc zastanawiam się, czy rzeczywiście to jest zwykła zmiana bazująca na takich roszadach motorycznych, to znaczy, żeby Rashfordowi dać odpocząć przed weekendem, żeby wszedł Garnacho na świeżości, żeby również poszalał, żeby czymś Porto zaskoczył, a na ile tam jakieś niesnaski wchodzą w grę, ale to są tylko domniemywania, więc w sumie możemy jedynie zgadywać. To nie jest rzecz, którą rozwiążemy, nie jest zagadka, którą rozwiążemy.
akurat tutaj chyba Rashforda bym nie, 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 nie jestem w stanie znaleźć jakikolwiek...
Powodu, dla którego mielibyśmy go winić przy okazji tych goli traconych przez Manchester United.
Tak, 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 tych dwóch. Bo jeżeli chodzi o trzecią bramkę, jaką United straciło, a ta jest najbardziej kuriozalna, uważam, ze wszystkich, bo to z jaką łatwością United, przy, United Porto przebiło wysoki pressing, <clears throat> oczywiście niezwykle intensywny Manchester United, a później bardzo łatwo znalazło tą półprzestrzeń niezwykle otwartą i po prostu aż proszącą się o podanie w nią pomiędzy Lisandro a Dalotem.
Mhm. Mhm.
To już jest inna kwestia, ale to jest powtórka z rozrywki. Każdy, kto mierzy się z United, United tak właśnie lubi napoczynać tę drużynę.
Mhm. Ja oczywiście nie byłem w szoku, kiedy Porto odrobiło dwubramkową stratę z, w, pod koniec pierwszej połowy. Ja w ogóle zastanawiałem się, jak tutaj wiele błędów z przeszłości zostanie popełnionych. No i trochę tych błędów zobaczyliśmy. Kuriozalność traconych goli przy okazji tej pierwszej i drugiej bramki też bym podkreślił, bo mimo wszystko takiej drużynie jak Manchester United nie przystoi z tych stref tak spokojnie dopuszczać rywala do strzału. Samu Omorodion wyglądał jak topowy napastnik, którym oczywiście jest, no ale wydaje mi się, że United w prime mocno zdusiłoby tego rywala i nie pozwoliłoby mu aż tak rozwinąć skrzydeł.
O Jezu.
A Andre Onana zawinił przy okazji któregoś trafienia twoim zdaniem?
Nie.
Okej.
Uważam, że nie. I tak jeszcze wybronił parę okazji, więc nie jestem w stanie go winić. Pierwsza bramka, zrobił wszystko, co mógł.
Mhm.
Druga bramka,
Tu się można pokusić o zastanowienie. Nieco dłuższe.
O, no nie wiem, ja uważam, że to bardziej chyba De Ligt.
No tak, no, organizacja w kryciu i przede wszystkim zabezpieczanie tej przestrzeni przed bramką, które było na bardzo słabym poziomie.
No i trzecia bramka to jest do spółki Lisandro i De Ligt.
Dwa jeszcze aspekty tego spotkania nam zostały do poruszenia szybciutko. Po pierwsze, <laughs> wydarzenie w końcówce spotkania, a więc gol na trzy trzy. Harry Maguire jego autorem. Zmiana podwójna, wchodzą Harry Maguire i Jonny Evans, schodzą De Ligt i Lisandro Martinez, z tego co kojarzę.
Tak, ci dwaj schodzą w tamtym momencie, kiedy Lisandro zszedł, e, mój kupon na wczorajszy Bet Builder się zaczerwienił, bo postawiłem żółtą kartkę, a po prostu kartkę Lisandro Martineza.
Mhm.
W momencie, kiedy zszedł, no to już nie było szansy na, na zazielenie się, a tylko tego brakowało. Słuchajcie, jeżeli ktoś śledził wczoraj nasze Instastory, to widział tę...
Niektórzy szydzili z tej zmiany, natomiast jest w niej jakaś logika. Podwyższenie możliwości United przy stałym fragmencie gry.
Znaczy akurat De Ligt i Maguire to są te same warunki fizyczne mniej więcej. No a Evans jest niewiele wyższy, znaczy niewiele wyższy, no jest wyższy od Lisandro, ale akurat on chyba nie jest jakby tam... Mm,
Można by było tylko tego De Ligta jeszcze ewentualnie bronić przy okazji ewentualnego pozostania na boisku, no bo on dawał chociażby w ostatnim meczu przecież z Palace całkiem spore zagrożenie ze stałego fragmentu gry.
tak. Ale ja uważam, wiesz co, mi się wydaje, że to też były po prostu kwestie fizyczne. Chcieli dać im odpocząć, tyle.
Hmm.
On, wydaje mi się, że możliwe, że się szykuje bardziej na tą Aston Villę.
No i jeszcze jedna rzecz, czyli żółta kartka numer dwa dla Bruno Fernandesza. Czy powinna mieć miejsce? Można się dopatrzyć tutaj niebezpiecznego zagrania ze strony Bruno Fernandesza, bo ta noga rzeczywiście idzie bardzo wysoko.
Znowu frustracja, znaczy, znaczy frustracja. Ja rozumiem, że on chce walczyć o każdą piłkę, no ale to się wydawało głupie po prostu.
Tak. No ale właśnie, on, on z mojej perspektywy rywala nie trafił. Więc tak na dobrą sprawę jedynie za grę niebezpieczną jesteś w stanie tutaj ukarać Bruno Fernandesza, ale skoro nie ma kontaktu i skoro to jest gra niebezpieczna, to znowu wchodzimy na taki niebezpieczny teren drugich żółtych kartek, które można by było odpuścić, biorąc pod uwagę zarządzanie spotkaniem, jego dynamiką, duchem gry i tak dalej.
No a tutaj było bardzo mało żółtych kartek w tym meczu.
Tutaj było mało i ta żółta kartka, no dziwnie szczerze powiedziawszy wygląda. Ja spodziewałem się, że jednak wytłumaczy zawodnikom, że to nie jest wejście na żółtą, bo to jest gra niebezpieczna, która jego zdaniem nie kwalifikuje się w kontekście zarządzania, podkreślam, zarządzania meczem na pokazanie drugiej żółtej, bo oczywiście podstawa, tak jak mówię, przy grze niebezpiecznej, niezależnie od tego, czy trafisz w przeciwnika, czy nie, jest, więc nie można się kłócić z podstawą tej kartki. Natomiast zastanawiam się, czy po prostu tym inaczej nie zarządzi, czy tego nie odpuści sędzia, ale wydaje mi się, że on w ogóle widział, czy też myślał, że jest trafiony rywal. Zresztą sugerował to bardzo piłkarz Porto, że jest trafiony, tam jeszcze też Costa trochę poddymił i koniec końców myślę, że to wszystko, to zachowanie piłkarzy Porto mocno wpłynęło na decyzję sędziego.
No to tak trochę to, tak, to tak trochę wyglądało.
Ale nie zdziwiłbym się, gdyby tej kartki nie było, gdyby sędzia postanowił ją wciągnąć pod pułap, bo ten pułap był różny w tym spotkaniu.
No i no tak, jak tylko to zobaczyłem z akcji w pierwszym momencie, to też byłem pewien, że ta druga żółta wleci. Więc zero zdziwienia.
O.
E, podstawa, tak jak znowu ostatnio, no wydaje mi się, że jednak była, z uwagi na to niebezpieczne zagranie.
Tak.
Teraz już pytanie, tak jak to powiedziałeś, czy można, można było tym zarządzić, czy też nie. Jeszcze chciałem zwrócić uwagę na to, że nie tylko znowu została wyeksponowana fatalna postawa przy pressingu Manchester United, ale także to, jak bardzo środek pola jest porozwalany i widziałem dzisiaj na The Athletic analizę tego spotkania w kontekście chociażby mapy podań pomiędzy środkowymi pomocnikami Manchester United i najczęściej w tych najlepiej funkcjonujących zespołach tam jest bardzo dużo takich zielonych, mocnych połączeń, tak mi się przynajmniej wydaje, pomiędzy tym, tym trio w środku pola, a jeżeli dobrze patrzyłem na tą mapę, nawet teraz może ją szybko odgrzebię, pomiędzy e, chociażby Bruno a Eriksenem, to tam zbyt wielu podań nie było, więc jak ten atak ma być przeprowadzany?
Mhm. Mhm.
Jakby może teraz wychodzi ze mnie jakaś niewiedza taktyczna, ale no naprawdę ludzie złoci, nie ma żadnych znaków poprawy.
Tak. Mhm. Odniesiesz się na pewno jeszcze do tego podczas typowania, bo coś czuję, przeczuwam, że United będziesz miał na swoim kuponie. Ja już przechodząc powoli do T T T M, pogratuluję jeszcze kibicom polskich zespołów.
A, tak.
Bo to, co zrobiła wczoraj Legia, a zwłaszcza Jagiellonia, to jest niesamowita rzecz.
Brawo.
W sensie, wiadomo, też widziałem kilka takich ludzi, którzy już w kosmos odlatywali, że to jeden z najwybitniejszych meczów w ogóle w historii polskiego futbolu w europejskich pucharach. Chodzi mi oczywiście o Jagiellonię. Nie umniejszam absolutnie sukcesowi Jagi. Posłuchajcie, wygrać w Kopenhadze z Kopenhagą, która no, raczej przez wielu była wskazywana jako potencjalny zwycięzca i to dość gładki tego spotkania, to jest niemały sukces. Jeszcze w okolicznościach, jakich Jaga wyrywa to zwycięstwo, to się wszystko rodzi, ta euforia, więc nie ma co się dziwić, że takie euforyczne komentarze po tym meczu się pojawiają. Pululu piękny gol, naprawdę fantastyczne, techniczne wykończenie przy okazji tego gola na pierwszego Jagi.
Tak, widziałem. Mm. Jeden.
Czurlinow, no oczywiście <laughs> fantastyczne szczęście też, no bo to nie była wcale taka prosta sytuacja do skończenia. Troszeczkę się wyganiał do lewej, bramkarz wyszedł, trzeba było umiejętnie tę piłkę zmieścić, zrobił to Czurlinow. No i wielka eksplozja radości Jagiellonii, trochę dezorganizacja w Kopenhadze, to też trzeba naświetlić, natomiast przy okazji drugiej bramki, natomiast wielkie gratulacje, bo to jest kapitalny wynik Jagi.
Przy okazji drugiej bramki, tak, no.
No a Legia, słuchajcie, wygrać z Betisem, niezależnie od tego, w jakiej dyspozycji ten Betis jest i w jakim składzie przystępuje do spotkania, to jest naprawdę bardzo duży wynik i on koresponduje ze świetnym początkiem Legii w zeszłym sezonie w Lidze Konferencji, który zresztą widzieliśmy na własne oczy. Bo ten mecz z Aston Villą ja mam jeszcze, no nie na świeżo w pamięci, ale dość dobrze osadzony w głowie. No i mi od razu takie skojarzenia zagrały. Kurczę, Legia wygrywała wtedy z Aston Villą, to był imponujący mecz z Aston Villą Unai Emery'ego, teraz wygrywa z Betisem.
który też no, jest, jest wielką marką, jakby nie, jakby nie było. No i należą się po prostu wielkie gratulacje.
Tak, zgadzam się w stu procentach. Mam, znalazłem, więc proszę cię oceń, jak ty to widzisz. Casemiro i e, Fernandes, jakieś nikłe połączenie tutaj jest, ale z Eriksenem nie ma żadnego, podobnie Bruno nie ma żadnego z Eriksenem i oni są jakoś niepokładani.
Mhm. A takie, takie, takie widły, takie obwodowe widły, to z tej mapy wynika, że United grało głównie po obwodzie w tym spotkaniu, co nie do końca było prawdą, ale tak wygląda to na tej mapie podań, na tych linkach.
Lisandro wyżej niż Dalot.
Rzeczywiście to połączenie między Fernandesem a Eriksenem nie to, że jest małe, no po prostu nie istnieje.
Tak.
I to jest powód do bólu głowy. Jeszcze tylko drobne... A, bo dobra, już zostawmy te wątki europejskich pucharów. Lećmy już do T T T M, bo rozmawiamy bardzo długo o wczorajszych wątkach, spotkaniach.
Tak. Lećmy tutaj.
Zaczynam od twojego kuponu i Krzywy, słucham, co przygotowałeś.
Ja mam wszystko w Anglii, więc możesz tam polecieć i nie ruszać się już do końca moich typów.
Mhm, dobra, no to jedziemy. Anglia.
Anglia. I teraz tak. Zaczniemy sobie może od twojego ulubionego zespołu. Czy Arsenal gra u siebie ze Świętymi?
Mhm.
Podejrzewam, że spodziewasz się dość łatwego zwycięstwa.
No raczej tak, w sensie inaczej. Nie spodziewam się wielkich tarapatów.
No a więc no nie będę typował zwykłej jedynki, no bo to jest zbyt niski typ, no tak naprawdę jednocześnie też ryzykowny, żeby go wybierać, więc ja sobie troszeczkę tutaj nakombinuję w postaci takiej, że dam handicap minus półtora na Arsenal.
Powinien Arsenal wygrać to spotkanie. Mhm. Okej.
To znaczy, że Arsenal będzie musiał wygrać przynajmniej dwoma bramkami ten mecz. Więc myślałem, czy nie dać jakiegoś over, na przykład dwa i pół na przykład, nie?
Mhm.
Ale w tamtym momencie, gdyby Arsenal miał dwubramkowe prowadzenie, to mogliby już idealnie tym meczem zarządzać. A nie pokusiłbym się o stwierdzenie, że Święci strzelą bramkę na Emirates, ponieważ oni dotychczas strzelili tylko trzy bramki i przeciwko tak niesamowitej defensywie, jaką jest Arsenal, no nie spodziewam się, że akurat mieliby dołożyć tą czwartą, więc over jest według mnie ryzykowny, bardziej bym szedł w to, że Arsenal będzie chciał mieć takie spokojne dwubramkowe prowadzenie i do tego jeszcze sam fakt, że Arsenal jest genialny w stałych fragmentach gry, szczególnie w rzutach rożnych, a Święci raczej pod tym względem leżą.
Hmm. Mhm. Mhm.
Zresztą to pokazał chociażby mecz Manchester United ze Świętymi, gdzie tam te dwie już?
Tak.
Dwie, tak, dwie bramki pierwsze padły chwilę po um, stałych fragmentach gry, po rzutach rożnych. Nie bezpośrednio, ale chwilę po. Więc e, według mnie Arsenal powinien mieć dwubramkową przewagę, może nawet wyższą. Zobaczymy, jak to będzie zarządzane. Dalej. I teraz tak. Um, dobra, Manchester United na sam koniec, bo oczywiście dobrze przewidziałeś ten mecz, mam na kuponie. Everton podejmuje u siebie Newcastle.
Mhm.
I ostatnio mówiliśmy w pogadance, że to Newcastle jest tak, ty powiedziałeś, jest tak przez, nie powiedzieć przez przypadek, ale chyba jest troszeczkę, tak, jest trochę takie przeceniane, jeżeli chodzi o to, jest trochę takie przeceniane, jeżeli chodzi o to, jak punktują, że chyba tam jest to expected goals dużo niższe, tak bym powiedział, a oni mają e, expected goals, expected points, to chciałem powiedzieć.
Słoń na gałęzi. There's an elephant in the room. <laughs> No, przede wszystkim no, za expected points, mają za dużo punktów względem tego, jak wyglądają.
Tak, więc uwaga, podejmuję ich.
Chociaż w ostatnim meczu, dobra, trzeba ich trochę rozgrzeszyć, bo to był lepszy mecz. Na pewno jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy, mówię oczywiście o meczu z Manchesterem City, bo udało się mocno zespół Pepa Guardioli ograniczyć i w kontekście tego, jak grało Newcastle, to był mecz przypominający najbardziej Newcastle, to zeszłosezonowe, przepraszam, sprzed dwóch sezonów, które było na fali, powiedzmy, tak?
Tak, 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 tak. Mm. Tak, tak, tak.
To jest rzecz, którą należałoby podkreślić. To Newcastle, które awansowało do Ligi Mistrzów, mi teraz chodzi po głowie, więc oddajmy zespołowi Ediego Howe'a to, co należy, ale w poprzednich spotkaniach można się było czepiać.
Tak, tym bardziej, że poprzednie, poprzednie spotkanie jest przegrane. Yy, teraz jadą na Everton, Everton, który w końcu jakieś punkty zdobył w Premier League. Yy, I tak, nie ma Isaka, tak, nie ma Isaka, nie ma Isaka, więc zobaczymy, w jakiej dyspozycji będzie Gordon, czy też Barnes chociażby, ale Gordon, czy to w barwach Newcastle, czy w barwach samego Evertonu, na stadionie The Toffees nie strzela zbyt wiele, więc tutaj już taki wiadomo, niezbyt merytoryczny, tak.
Wrócił Branthwaite, to też wracają punkty. Po przedłużeniu kontraktu myślę, że afiliacja z Newcastle jest jeszcze silniejsza, więc myślę, że się nie będzie przejmował tymi statystykami, ale dobra, zobaczymy.
No, zobaczymy.
Może przeciwko swojej byłej drużynie.
To jest taki mało merytoryczny oczywiście argument, potwierdzam to.
<laughs> Ja jestem, ja jestem fanem tych statystyk, w sensie w stylu siedem meczów z rzędu ostatnich z tą drużyną nie strzelał, to teraz ósmym też nie strzeli.
No nie, no wiadomo. Nie, nie, to jest taka ciekawostka bardziej, ale tak jak ty też powiedziałeś, bardzo istotny, as-, e, istotny aspekt, Branthwaite wraca do defensywy, lider, tak jakbym ja na niego zerkał, diametralna, więc ja po prostu uważam, że Everton tego spotkania nie przegra.
Tak, ciekawostka, to prawda. Tak. Różnica między nim a Keanem jest no, potężna, słuchajcie.
Oni muszą szukać punktów po tym stałym fragmencie.
Czyli dwójtyp.
Tak, dwójtyp.
Okej, no i bardzo fajny kurs tutaj jest swoją drogą.
jeden zero podpórka.
No i dobra, ostatni zakład w takim razie Villa United. Co tutaj przygotowałeś?
Aston Villa bez remisu.
Aston Villa bez remisu. Hu, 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 jeden sześćdziesiąt dwa.
I to jest, pod jakim względem to jest ryzykowny typ? Bo wszelkie możliwe argumenty świadczą o tym, że Villa ten mecz wygra.
Ulala. Mhm.
Nie wiem, jaki będzie over, czy United, United strzeli, czy też nie. Pokusiłbym się, że jakaś bramka United może strzelić, bo jednak pewnie powalczą. Ale racjonalnie rzecz ujmując, nie jestem w stanie widzieć United punktującego w tym meczu. Po prostu.
Punktującego nawet. Mocno lecisz. Bo przypomnijmy, remis da ci zwrot po jed- za jeden zero, tak?
jeden zero, tak.
Czyli jeżeli, tłumacząc tym, którzy nie wiedzą, o co chodzi, jeżeli dojdzie do remisu w tym spotkaniu, dlatego jest spotkanie bez remisu, to kupon się nie zaczerwienia, tylko jest rozliczony po stawce neutralnej, czyli jeden zero zero.
Tak.
Taki jest mnożnik, czyli tak na dobrą sprawę ten zakład nic krzywemu po prostu wtedy nie da.
Mhm. Tak.
Ale nie zepsuje też kuponu.
Nie zepsuję. Jeżeli oczywiście będzie remis, bo jak United wygra, to wtedy wiadomo, tak, że już jest czerwony. Emery na pewno wyciągnął też wnioski z poprzednich dwóch przegranych z Manchesterem United.
Tak.
Od tamtego czasu się tak naprawdę nie, niewiele zmieniło.
Z pewnością.
Więc jako że Erik też za wiele nie zmienia, co widzieliśmy na przykładzie meczu z Porto, nie wiem, co musi United zrobić, żeby w tym meczu wygrać. Villa według mnie, patrząc na to, jak się zaprezentowała też z Bayernem, powinna dość łatwo ten mecz mieć pod kontrolą i punktować te dane e, słabości United.
Okej.
Jedyne, co bym tutaj ja teraz widział naprzeciw mojego, naprzeciw mojemu typowi, to po pierwsze wysoka linia Villi przy tym, jak United chce grać, może to zostać, zostać wykorzystane, aczkolwiek Tottenham też grał wysoko linią i to w ogóle nie zostało wykorzystane.
Mhm.
Natomiast jeszcze co jest takim największym moim, powiedzmy, największą moją wątpliwością, to jest to, że Erik najczęściej jak grał o życie w zeszłym sezonie, to punktował.
Mhm.
A teraz o to życie gra, tak się przynajmniej wydaje, ale też nie jestem pewien, patrząc na ten, znaczy, znaczy, na ten zarząd to brzmi pejoratywnie, ale mam trochę takie przeczucie, że oni jeszcze dają mu tego zaufania, więc zobaczymy.
Mhm.
Dobra.
A, no dobra. No i dobra, skoro znamy już typy krzywego, to jeszcze jedna informacja dla was, drodzy widzowie. My co prawda dzisiaj z akcji trzydzieści za trzydzieści nie możemy skorzystać, ponieważ jest piątek, natomiast jutro i w niedzielę obowiązuje ta akcja na Fortunie.
Tak.
O co w niej chodzi? Jeżeli macie, tak jak krzywy tutaj, kurs powyżej dwa i pół, to jeżeli zagracie, wytypujecie za trzydzieści złotych, to Fortuna niezależnie od tego, czy kupon będzie czerwony, czy będzie zielony, trzydzieści złotych w bonusach wam przekaże.
Mhm. Za trzydzieści? Minimum. Tak jest.
Więc jeżeli na przykład chcecie się inspirować tymi typami naszymi i zagracie jutro, no to wtedy wchodzi w grę ten, ta opcja trzydzieści za trzydzieści.
Mhm.
My jednak standardowo krzywy, zgodnie z zasadą, regułą T T T M, rzucamy tutaj pięćdziesiąt złotych, no i zobaczymy, co się wydarzy.
Tak.
Lecimy teraz do mojego kuponu.
Trzeba teraz zaakceptować zmiany kursu, bo tam był wyższy teraz na Arsenal i lecimy.
Tak, poszło. I teraz tworzymy mój kupon. Jeżeli chodzi o Anglię, to też dwa typy tutaj, więc sobie od razu to odhaczmy. Ja jeszcze tylko powiem, nad czym się zastanawiałem. Bardzo silnie chodziło mi po głowie Napoli w dzisiejszym meczu z Como. Natomiast ten mecz jest o osiemnastej trzydzieści i po prostu nie chcę takiej nieprzyjemności.
A to Como też ostatnio jest takie nieprzyjemne.
No, dwie wygrane z rzędu, więc to wygląda nawet nieźle. Natomiast nie chcę takiej nieprzyjemności mieć, że postawię, wytypuję zwycięstwo Napoli, a to Napoli, Napoli, kupon mi mm, już dzisiaj. Więc uniknę tego wariantu.
Hmm.
Natomiast jest to ciekawe, bo tam jeszcze zaliczka wchodzi w grę.
Tak.
Więc jeżeli Napoli będzie miało dwubramkowe prowadzenie na jakimkolwiek etapie meczu, to kupon, kupon jest automatycznie zielony.
To zielony kupon.
To samo jest przy Chelsea chociażby z Nottingham Forest, ale odpuściłem ostatecznie to Napoli, pomimo tego, że mnie mocno kusiło. No i zostajemy w tej Anglii. Co tutaj biorę pod lupę? Pierwsze spotkanie to będzie mecz Chelsea z Nottingham i ja tutaj nie spodziewam się kanonady. Pomimo tego, że Chelsea ostatnio bardzo dużo goli strzela, To dla mnie mniej niż trzy i pół jest absolutnie naturalnym typem na to spotkanie. Mniej niż trzy i pół gola w meczu. Nottingham Forest, wiemy jak gra, wiemy jak się potrafi stawiać dużym drużynom na wyjazdach. Myślę, że Nuno Espirito Santo nie jest głupi, nie jest w ciemię bity. W zasadzie ja to wiem, nawet nie zakładam. I widząc, co się ostatnio dzieje z Chelsea w ofensywie, jak ona wygląda, do czego jest zdolna, ile ma możliwości, też indywidualnych, zdobywania goli, konstruowania ofensywnych akcji, Nuno Espirito Santo powinien się logicznie zabezpieczyć. Na pewno powinien starać się neutralizować Cole'a Palmera na wszelkie możliwe sposoby. No ja po prostu nie spodziewam się tutaj łatwego spotkania Chelsea. Ja uważam, że Chelsea jest faworytem, gra na Stamford Bridge, ostatnio forma jest ponadprzeciętna, chwalimy głównie drużynę Enzo Mareski, natomiast wygrana niekoniecznie może być obfita w gole. I dlatego poniżej trzy i pół jest dla mnie po prostu naturalnym zakładem, jeżeli chodzi o to yy, spotkanie.
Mhm.
Drugi mecz, który wezmę sobie na mój kupon, to spotkanie Brighton ze Spurs. Tu są w ogóle bardzo wysokie kursy.
Tutaj bym over grał.
Ty byś grał over, ja zagram over, tylko że nie w poszczególnych, znaczy nie na całość spotkania patrząc, tylko na samo Brighton.
Mm. Mecz. Mhm.
Bo uwaga, popatrz, jaki jest over przy dwóch bramkach Brighton w tym meczu. jeden osiemdziesiąt siedem. To jest naprawdę potężny kurs.
Tak.
A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Brighton jest zespołem strzelającym gole, kiedy ma do tego okazję. Spurs gra wybitnie sprzyjającą temu, żeby Brighton strzelało gole piłkę.
Oni wzajemnie sobie będą pomagać.
I jeżeli gdzieś mam dostrzec tak zwany kolorowy football, to być może właśnie w tym spotkaniu jest on najbardziej prawdopodobny. Dlatego też B T T S na to spotkanie jest stosunkowo niski. No bo wszyscy zakładają, że tutaj po prostu się będzie działo. Myślałem jeszcze nad Spurs, czy by tutaj nie wciągnąć. Popatrz, jeden trzydzieści jeden.
No jeden trzydzieści jeden, no.
No to jest w ogóle żenująco niskie. Dlatego samo Brighton myślę, że jest opcją kuszącą. Jeden gol minimum moim zdaniem. No, powinien paść.
Mhm.
A czy będą dwa? Zobaczymy. Ale nie zdziwię się, jak tutaj na przykład będzie dwa trzy, trzy cztery. Po prostu będzie zabawnie. Miejmy nadzieję, że to będzie zabawne spotkanie. Bo też to jest taki typowo, też inaczej, potencjalnie ekscytujący mecz.
Dokładnie.
I miejmy nadzieję, że Premier League dowiezie i tym razem. Oczywiście kontuzje, pewne ograniczenia w kadrze Fabiana Hürzelera są i to może wpłynąć na jakość ofensywy. Natomiast to jest zespół, który czerpie z różnych środków, nie tylko z dwóch, trzech filarów w drużynie, więc zobaczymy. No i ostatni typ na tym kuponie to typ hiszpański. Kibice Realu Madryt mogą w tym momencie opuścić pokoje, bo ja zagram bezpośrednio. Nie, żartuję. <laughs> Nie kusiło mnie, nie będę tutaj udawał. Natomiast co mnie kusiło? Kusiło mnie, żeby zagrać po prostu B T T S, dlatego że oglądałem ostatnio, czy też przyglądałem się ostatnio nieco częściej drużynie Marcelino.
I ta jakość w ofensywie jest widoczna. Ona nie była widoczna tylko w tym meczu z Barceloną, kiedy raz po raz napędzali stracha w Blaugranie piłkarze żółtej łodzi podwodnej, tylko w poszczególnych pozostałych spotkaniach.
Mhm.
W zasadzie taka jedna neutralizacja letnia, która miała miejsce, która może negatywnie rzutuje na Villarreal, ale to jest Villarreal w wczesnej fazie tego sezonu, w zasadzie w pre-seasonie, to ten mecz z Brighton przegrany cztery do zera. Później ta ofensywa wyglądała dobrze w większości spotkań, a wiemy, że Real ostatnio ma pod górkę trochę. I też nie dał odpocząć piłkarzom, którzy powinni odpoczywać ostatnio, takim jak Kylian Mbappé, który wszedł w drugiej połowie, pomimo tego, że według wielu przeczuć miał się w ogóle nie pojawić z uwagi na ten sensacyjnie wyleczony uraz mięśniowy. I nie mówię, że to będzie jakoś bardzo rzutować, natomiast piłkarze na pewno nie są najświeżsi.
Tak.
To jest rzecz warta podkreślenia. Real oczywiście jest dla mnie faworytem. Real powinien to spotkanie wygrać, ale po prostu jedna bramka Villarreal mnie absolutnie nie zdziwi. Nicolas Pepe, słuchajcie, się obudził. Wygląda bardzo dobrze. To jest niesamowite, bo ten dwuletni kontrakt, o którym mówiliśmy podczas centrum transferowego jeszcze jakiś czas temu, to była pewna zagadka. No i też znaki zapytania naturalnie stawiamy przy nazwisku Pepe z uwagi na to, jak się w ostatnich sezonach prezentował, a okazuje się, że w tej żółtej łodzi podwodnej wygląda bardzo przyzwoicie.
Mhm.
Jest Barry, który wygląda fuh, naprawdę bardzo dobrze w ostatnim czasie. Piłkarz, który jeszcze niedawno o rubieże poważnego futbolu zahaczał, a teraz już w tym poważnym futbolu trochę jest i wygląda naprawdę bardzo dobrze. On też może być zagrożeniem dla Realu Madryt. No wiadomo, że Villarreal ma także innych piłkarzy, którzy mogą postraszyć. Ayoze Perez, Alex Baena. Jest kim po prostu uszkodzić Real Madryt.
Mhm.
Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja spodziewam się zwycięstwa Realu, żeby nie było, ale taki jeden gol myślę, że jest absolutnie realny. Dobra, musiałem sobie jeszcze ręcznie ustawić z powrotem te typy angielskie, bo nie wiadomo dlaczego zniknęły. No i robimy tak samo jak w przypadku kuponu krzywego. No i zobaczymy, czy się to wszystko nam zazieleni. Poszło, czekamy na rozstrzygnięcia weekendowe. Życzymy Wam bardzo udanego weekendu z piłką nożną, niezależnie gdzie będziecie, co będziecie robić. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko i widzimy się.
Widzimy się w poniedziałek na Pogadance na pewno, no i na rozrywce
Tak, będziemy, będziemy się do tego odnosić, co się wydarzyło. Za nami białe światło jeszcze, bo to jest pierwszy odcinek serii T T T M, przypominamy, więc za niedługo może być zielone lub czerwone, zależnie od tego, co się stanie w weekend.
tego sezonu, tak.
Trzymajcie się, siema!
Siema.